Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy konferencję prasową Lewicy w Ostródzie. Pierwsza głos zabierze posłanka Anna Maria Żukowska.
Szanowni Państwo, dziś jesteśmy w pięknej Ostródzie, ale myślami jesteśmy w Krakowie. Chociaż to, co wydarzyło się w sprawie związanej z przerwaniem ciąży, mogło się wydarzyć w całym kraju. To jest przykład państwa policyjnego, państwa, które zagląda ludziom do łóżek, które zagląda kobietom w majtki oraz w inne miejsca, o których tutaj nie wspomnę. Osobie, która nie jest nawet osobą podejrzaną o popełnienie jakiegokolwiek przestępstwa. Pani Joanna nie zrobiła nic złego. Przerwanie własnej ciąży jest w Polsce całkowicie legalne. Posiadanie środków poronnych także jest całkowicie legalne. To, co robi państwo PiS, to, co robi polska policja, to zastraszenie. Zastraszenie wszystkich Polek, które chcą i mają prawo, mimo że to prawo drakońskie w Polsce go zabrania, mają prawo przerwać własną ciążę. Prawo do przerwania własnej ciąży nie jest zabronione przez kodeks karny. Swoją ciążę, tak jak powiedziałam, może przerwać każda Polka bez żadnych konsekwencji. I mam nadzieję, że wreszcie w tej sytuacji okaże się, kto stoi tak naprawdę po stronie praw kobiet i kto jest w tym wiarygodny. To już nie jest czas na zapowiadanie referendów, dlatego że przypomnę, że referendum samo z siebie nie stanowi prawa. I tak na końcu musi być głosowana przez parlament ustawa, którą podpisze potem prezydent, żeby mogła wejść w życie. To nie jest czas na kunktatorstwo, to nie jest czas na obiecywanie Polkom, że coś się zmieni. Trzeba działać tu i teraz, natychmiast i oczekujemy od innych sił politycznych jasnej deklaracji, że prawo do przerywania ciąży będzie zagwarantowane, będzie legalne. Mamy tutaj szereg propozycji dla Polek, nie tylko dotyczących prawa do przerywania ciąży, ale cały pakiet Bezpieczna Polka, Bezpieczna Polska, którą wspólnie z innymi posłankami prezentowałam na naszej niedawnej konwencji dotyczącej praw kobiet, która nie dotyczyła tylko i wyłącznie praw reprodukcyjnych, ale jeżeli chodzi o te prawa reprodukcyjne, to kobieta będąca w ciąży, osoba w ciąży musi mieć po pierwsze poczucie, że to jest jej decyzja, czy będzie tę ciążę kontynuować. Następnie, jeżeli podejmie decyzję, że chce ją przerwać, może to zrobić bezpiecznie, w takich warunkach, które będą jej odpowiadały. Oraz jeżeli będzie miała decyzję taką, że chce donosić ciążę, chce urodzić dziecko, to muszą być jej zapewnione godne warunki podczas porodu. Musi być traktowana z szacunkiem, musi być traktowana też w sposób bezpieczny i nie mogą być jej narzucane drakońskie, drastyczne nieraz procedury medyczne, tylko dlatego, że tak jest wygodniej lekarzowi. Medykalizacja całego tego procesu bycia w ciąży, przerywania ciąży oraz porodu powinna się skończyć, bo nie jest dobra dla kobiet, bo kobiety nie tego oczekują. Kobiety chcą być traktowane jako podmiot praw, jako pacjentka, która jest w tej sytuacji najważniejsza. Mamy kilka rozwiązań także dotyczących tego, co można zrobić w tej chwili, natychmiast, żeby więcej takie sytuacje się nie powtarzały jak ta w Krakowie. O tym opowie pani posłanka Magdalena Biejat.
Szanowni Państwo, <clears throat> jak powiedziała posłanka Anna Maria Żukowska, nikt nie ma prawa ścigać kobiety za to, że przerwała swoją własną ciążę. Nikt nie ma prawa jej przesłuchiwać. Nikt nie ma prawa jej rekwirować rzeczy. Nikt nie ma prawa naruszać jej intymność, naruszać jej prawa pacjenta wtedy, kiedy jest badana i wtedy, kiedy nie jest. Ale policjanci, robiąc to wszystko, posługiwali się innym prawem, artykułem 152 Kodeksu Karnego, który mówi o tym, że za pomocnictwo w aborcji grozi każdemu kara do 3 lat więzienia. To prawo dzisiaj jest wykorzystywane nie tylko do tego, żeby zastraszać te osoby, które chcą pomóc kobietom w ciąży, które tę ciążę chcą przerwać, ale jest stosowane najczęściej do tego, żeby zastraszać kobiety. Jest używane najczęściej do tego, żeby zastraszać kobiety i żeby je ścigać za przestępstwo, które by nie popełniły. Używają go nie tylko policja, używają go czasem również niestety lekarze. Albo dlatego, że nie znają dobrze prawa, albo dlatego, że są nadgorliwi, jeśli chodzi o kwestię aborcji. Używają go też i mamy na to udokumentowane przypadki również przemocowi partnerzy, którzy w ten sposób chcą się zemścić na swoich partnerkach. Dlatego dzisiaj wzywamy wszystkie siły polityczne, te z prawa i te po stronie opozycyjnej, żeby poparły naszą ustawę ratunkową, ustawę wykreślającą kryminalizację aborcji, ustawę, która spowoduje, że pomoc przy aborcji zniknie z kodeksu karnego i dzięki której Polki będą mogły przestać się bać. Nie będzie mogła wtedy już się powtórzyć sprawa jak pani Joanny z Krakowa, ani żadna inna tego typu. Oczywiście zaraz po wyborach musimy doprowadzić do legalizacji aborcji, do tego, żeby była bezpieczna, dostępna, bezpłatna. Ale na dzisiaj, na teraz, na szybko możemy zrobić to. To jest naprawdę konserwatywna ustawa. To jest ustawa, którą mogą poprzeć również konserwatyści z Platformy Obywatelskiej czy z PSL-u. Zachęcamy Państwa do tego, żebyście ją poparli w imię bezpieczeństwa kobiet. Bo dzisiaj nie czas na różne polityczne zagrywki. Dzisiaj nie czas na uniki. Dzisiaj czas powiedzieć wyraźnie i jasno. Stoimy tutaj po waszej stronie. Będziemy zawsze po waszej stronie. Bez względu na to, czy akurat będzie kampania wyborcza, czy nie. Bez względu na to, czy nam się to będzie politycznie opłacało, czy nie. Lewica zawsze jest z wami. Zawsze z wami będzie. Zawsze będziemy dążyć, żebyście były bezpieczne. Wtedy, kiedy chcecie przerwać ciążę, wtedy, kiedy chcecie w tę ciążę zajść. Po to wprowadzimy bezpłatne in vitro, wprowadzimy Pełen dostęp do bezpłatnych badań prenatalnych. A kiedy nie będziecie chciały zajść w ciążę, będziecie miały dostęp do tabletki bez recepty i do pełnej bezpłatnej antykoncepcji hormonalnej. Bo my traktujemy was poważnie. Traktujemy was jak dorosłe, samodzielne, mogące stanowić same o sobie osoby, które państwo ma wspierać, a nie mówić im, jak mają żyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja mam pytanie z telewizji News. Czy Lewica wybiera się 1 października na Marsz Miliona Serc?
Wiem, że pan marszałek Czarzasty bardzo chciał odpowiedzieć na to pytanie, więc zapraszam.
Nie wiem, czy bardzo chciałem, ale odpowiem oczywiście. Proszę Państwa, ale zanim odpowiem na to pytanie, powiem jedno zdanie do pana komendanta głównego policji. Panie komendancie, co się jeszcze musi zdarzyć w Polsce, żeby pan zrezygnował ze swojej funkcji? Co się jeszcze musi zdarzyć zrobionego przez policjantów podległych panu, żeby pan podał się do dymisji? Granatnik i ośmieszenie pana pozycji nie dało żadnych rezultatów. W tej chwili pana policjanci zachowują się jak siepacze. Coś się jeszcze musi zdarzyć, żeby doszło do pana głowy to, że pan źle zarządza tą jednostką. Nie ma pan wstydu w tym, żeby wyprowadzać i wypuszczać policjantów na to, żeby bronili pana prezesa Kaczyńskiego. Setki, ostatnio prawie 1000 ludzi broni spotkania z Kaczyńskim. Wiemy, że Kaczyński boi się ludzi, ale pan? Przecież pan w tym bierze udział. Jak panu nie wstyd? Musiałem to powiedzieć. Nie wiedziałem, czy jest pytanie, czy nie, ale po prostu są tacy urzędnicy państwowi, którym jak się nie przypomni o przyzwoitości, to są po prostu nieprzyzwoici. Proszę pana, w sprawie marszu. Lewica w sprawie marszy ma wyjątkowo czyste i dobre konto. Jak pamiętacie państwo, 4 czerwca braliśmy udział w marszu zwołanym w Warszawie. Robert Biedroń, mój kolega, współprzewodniczący Nowej Lewicy i ja przemawialiśmy na tym marszu. Ale mamy też w sobie refleksję, gdyż jak wiecie, Lewica jest partią bardzo odpowiedzialną i strukturą, i formacją bardzo odpowiedzialną. Dbamy o to. Wiemy, co się zdarzyło 4 czerwca. Pamiętacie państwo, że było dużo zamieszania w tej sprawie. Nie wiadomo było, kto jest zaproszony, kto nie jest zaproszony. Siły polityczne, które nie wzięły w tym udziału, była w tej sprawie dosyć długa dyskusja. Różne rzeczy były wyjaśniane.
Efektem między innymi tych wszystkich rzeczy było to, że Konfederacja ma w tej chwili 15%. Jak się opozycja kłóci, jak opozycja nie może wypracować stanowiska wspólnego w różnych rzeczach, korzystają na tym źli ludzie. Najbardziej, co nas przeraża i będziemy z tym walczyli, bo strachliwi nie jesteśmy, to w przyszłości sojusz brunatny z czarnym. Nie wiemy jeszcze, co to może być, ale czujemy rzeczy gorsze niż dzieją się w tej chwili. Dlatego też chciałbym przypomnieć, że marsz 1 października to będzie marsz w trakcie kampanii wyborczej. Państwowa Komisja Wyborcza będzie wszystkie te rzeczy również monitorowała. To nie jest takie proste wszystko do przeprowadzenia. To wymaga rozmów. Uważamy, że powinno odbyć się spotkanie, które zdejmie możliwość dwuznaczności, niejasności dyskusji w tej sprawie i ustali zasady funkcjonowania wszystkich na tym marszu i zasady tego marszu. I nic więcej Państwu w tej chwili nie powiem, dlatego że to jest czas wyborczy, rządzi tym PKW i ja wiem jedną rzecz. Rzeczy takie trzeba robić tak mądrze, żeby po tym marszu Konfederacja nie miała 25%. I to jest naprawdę to, co tutaj z tego mola przekazujemy jako Lewica wszystkim siłom politycznym opozycyjnym w Polsce. Musimy tak postępować, żeby Konfederacja nie miała 25%, a wiemy, jak nie postępować, żeby uzyskała 15%, bo uzyskała 15% między innymi po marszu 4 czerwca. Czyli nawołuję do rozsądku, refleksji i mądrości w tej sprawie w imieniu Lewicy. Popatrzę na swojego przyjaciela Adriana Zandberga i koleżankę Biejat, na posłanki, na sekretarza generalnego. Rozumiem, że taka linia może być. Właśnie żeśmy ustalili, jak widzicie, w sposób rozsądny, mądry, ciepły, demokratyczny
To, co ustaliliśmy wcześniej, proszę Państwa.
naszą linię w tej sprawie. Naszą linię w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej pytań. Zapraszam do wspólnego zdjęcia. Dziękuję Państwu za udział w konferencji.